Again, we're together through electronic means.
Dzięki elektronicznym środkom komunikacji i przekazu możemy ponownie spotkać się razem.
This uh, setting is a challenge in many ways because we're not face-to-face in our churches and different places, but God is taking us through.
Obecne okoliczności są pewnego rodzaju wyzwaniem, ponieważ mamy ograniczony kontakt osobisty w naszych kościołach oraz w innych miejscach, ale Bóg nas przez to przeprowadzi.
I encourage you to be of good hope.
Zachęcam was, byście nie tracili ducha.
Be God's hands and feet in helping in healing and hope.
Bądźcie rękami i nogami Boga we wspieraniu, uzdrawianiu i niesieniu nadziei.
You know, God points us to Christ's soon second coming.
Bóg wciąż kieruje naszą uwagę na rychłe, powtórne przyjście Chrystusa. W ciągu ostatnich kilku tygodni przyglądaliśmy się wielu tekstom o tym mówiącym.
And we've been looking at a number of texts over the last few weeks, Matthew twenty-four.
Głównie skupiliśmy się na dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza, a wcześniej na rozdziale drugim Księgi Daniela.
Uh, prior to that, Daniel chapter two, an amazing chapter, one that I enjoy uh, so much.
Niesamowitym rozdziale, który bardzo mi się podoba.
Jesus is coming soon, and prophecy tells us exactly that.
Jezus wkrótce przyjdzie, a proroctwo dokładnie nam o tym mówi.
Now, I'd like for us to look at Daniel chapter seven.
Dzisiaj chciałbym, żebyśmy spojrzeli na siódmy rozdział Księgi Daniela.
In Daniel chapter seven, we find some amazing aspects that are very similar to Daniel uh, chapter two.
W rozdziale tym znajdujemy ciekawe aspekty, które są bardzo podobne do kwestii poruszanych w rozdziale drugim.
And these are fascinating in the aspect that they represent different kingdoms.
Są one fascynujące, ponieważ przedstawiają różne królestwa.
Now, because we don't have a lot of time to delve into this, we'll only just look at it in a, a very uh, uh, initial way.
Nie mamy za wiele czasu, by zagłębić się w ten temat.
But then we're gonna look at something very interesting that happens coming out of the fourth beast or the fourth power.
Pochylimy się więc nad tym pobieżnie, aż do opisu pojawienia się czwartej bestii lub czwartej potęgi.
And when we look at, uh, verse three, we see that there are four great beasts that came up from the sea, each different from the other.
Gdy czytamy tę część, widzimy cztery różne potężne bestie wychodzące z morza, a każdą z nich charakteryzują różne cechy.
Then in verse four, it talks about a lion that had eagle's wings.
W wersecie czwartym mowa jest o lwie, który posiada skrzydła orła.
And of course, this represents, uh, uh, Babylon.
Reprezentuje on Babilon.
And then, and this again is very much similar to Daniel chapter two, just different animals or connections, uh, different, uh, symbols, let's say.
Można powiedzieć, że ta wizja łączy się z drugim rozdziałem Księgi Daniela. Jednak tym razem pojawiają się zwierzęta i inne symbole.
And then suddenly in verse five, uh, a bear, uh, is raised up on one side, has three ribs in its mouth, Medo-Persia.
W wersecie piątym widzimy, jak wychodzi z morza druga bestia podobna do niedźwiedzia, stojąca na jednym boku, mająca w paszczy trzy żebra, symbolizująca Medopersję.
And then it says a leopard appeared in verse six. After this I looked, and there was another like a leopard, which had on its back four wings of a bird.
A potem pojawia się bestia podobna do pantery, która miała na grzbiecie cztery ptasie skrzydła oraz cztery głowy i dano jej władzę.
The beast also had four heads, and dominion was given to it. And this, of course, represents, uh, the empire of Greece and the lightning speed, and es- essentially the four generals that took over after Alexander the Great's death.
Reprezentuje ona oczywiście Grecję i błyskawiczną prędkość właściwą panterze oraz czterech generałów, którzy przejęli władzę po śmierci Aleksandra Wielkiego.
Then it says in verse seven, after this I saw in the night visions, and behold, a fourth beast, dreadful and terrible, exceedingly strong.
W wersecie siódmym czytamy: Potem spojrzałem i w widzeniu nocnym pojawiło się czwarte zwierzę, straszne i groźne, i nadzwyczaj silne.
It had huge iron teeth.
Miało ono potężne żelazne zęby, pożerało i miażdżyło, a co pozostało deptało swoimi nogami.
It was devouring, breaking in pieces, and trampling the residue with its feet. It was different from all the beasts that were before it, and it had ten horns.
Było ono inne aniżeli wszystkie poprzednie zwierzęta, a miało dziesięć rogów.
This representing Uh, the Roman Empire, which eventually disintegrated into ten kingdoms.
Bestia ta reprezentuje Cesarstwo Rzymskie, które ostatecznie rozpadło się na dziesięć królestw.
Now, verse eight is a fascinating one, and we'll t- take a look for just a moment.
Przeczytajmy teraz fascynujący werset ósmy, przy którym trochę się zatrzymamy.
I was considering the horns, and there was another horn, a little one, coming up among them, before whom three of the first horns were plucked out by the roots.
Gdy uważnie przypatrywałem się rogom, zaczął wyrastać między nimi inny, mały róg i trzy spośród poprzednich rogów zostały wyrwane.
And there in this horn were eyes like the eyes of a man, and a mouth speaking pompous words.
Na tym rogu były oczy, jakby oczy ludzkie, i usta, które mówiły zuchwałe słowa.
Now, this little horn is a religio uh, political power that comes out of the final kingdoms that are shown there.
Ten mały róg jest siłą religijno-polityczną, która wywodzi się z dziesięciu królestw.
And this particular kingdom, this religio-political power, speaks pompous words and seeks to change times and laws.
To jest szczególne królestwo. To potęga religijno-polityczna, która wyraża się zuchwale i stara się zmienić czasy i prawa.
And of course, Daniel chapter eight expands on this.
Rozdział ósmy Księgi Daniela omawia tę kwestię głębiej.
I want to tell you that uh, there is a very great attempt to change God's law, and it has been changed, but not in reality, because we can still observe the seventh day Sabbath.
Chcę podkreślić, że podejmowane są różne próby zmiany Bożego prawa i częściowo to się udało, ale na razie rzeczywistość jest niezmienna, ponieważ wciąż możemy święcić siódmy dzień tygodnia, sobotę.
That is God's seal, His special connection, His understanding for us that He is the Creator, that He has authority.
Jest to Boża pieczęć, Jego szczególny wyraz łączności, Jego dar dla nas, który podkreśla, iż jest On Stworzycielem i posiada władzę najwyższą.
I want to tell you that God will overrule ultimately, and that little horn will not succeed because God is in control.
Mogę was zapewnić, że Bóg ostatecznie unieważni wszystko i wszelkie działania małego rogu zakończą się fiaskiem, ponieważ On ma wszystko pod kontrolą.
I want to read a very interesting passage from The Great Controversy, page five eighty-seven.
Chciałbym przeczytać bardzo interesujący fragment z książki Wielki Bój, strona trzysta sześćdziesiąt.
As the work of Sabbath reform extends, this rejection of the divine law to avoid the claims of the fourth commandment will become well nigh universal.
Gdy ruch odnowy biblijnej soboty będzie się szerzyć coraz bardziej, powszechne stanie się także odrzucanie boskiego prawa w celu uniknięcia obowiązku przestrzegania czwartego przykazania.
The fourth commandment, of course, keeping and remembering the seventh day Sabbath through the power of God.
Oczywiście czwarte przykazanie dotyczy przestrzegania Dnia Świętego Soboty dzięki Bożej mocy.
The teachings of religious leaders have opened the door to infidelity, to spiritualism, and to contempt for God's holy law.
Błędne nauki religijnych przywódców otworzyły drzwi niedowiarstwu, spirytyzmowi i znieważaniu świętości prawa Bożego.
And upon these leaders rests a fearful responsibility for the iniquity that exists in the Christian world.
Na ludziach tych spoczywa wielka odpowiedzialność za niezbożność, która istnieje w chrześcijańskim świecie.
My dear friends, as we go through very challenging times, be of good cheer.
Moi drodzy przyjaciele, kiedy doświadczamy tych bardzo trudnych czasów, bądźmy dobrej myśli, bądźmy rękami i nogami Chrystusa, posłannikami, którzy przynoszą uzdrowienie i nadzieję, wskazują ludziom na trójanielskie poselstwo z czternastego rozdziału Objawienia Jana oraz poselstwo czwartego anioła z rozdziału osiemnastego, poselstwa, które są nawiązaniem do siódmego i ósmego rozdziału Księgi Daniela.
Be the hands and feet of Christ and bring healing and hope, pointing people to the three angels' messages of Revelation fourteen and the fourth angel of Revelation eighteen, all tying back into Daniel seven, Daniel eight. God will prevail.
Bóg zwycięży, Jezus wkrótce przyjdzie.
Jesus is coming soon. Let me pray with you.
Pozwólcie, że pomodlę się z wami. Ojcze w niebie, dziękuję, że masz nad wszystkim pieczę.
Father in heaven, thank you that you are in control. Thank you for the way in which you can control our lives and the destiny of this world.
Dziękujemy za sposób, w jaki sprawujesz władzę nad naszym życiem i przeznaczeniem tego świata.
Thank you for the three angels' messages.
Dziękujemy za trójanielskie poselstwo, za przekazane nam proroctwa, które są dla nas wsparciem w zrozumieniu, iż pomimo, że nadchodzą trudne dni, Ty zwyciężysz.
Thank you for the prophecies that are given to us to help us to know that even though difficult days are ahead, that you will prevail and that your precious seventh-day Sabbath, as the seal of God, will triumph in the end.
Że Twój cenny dar, jakim jest siódmy dzień tygodnia, sobota, jako Twoja pieczęć w końcu zatriumfuje.
Lord, be With each of us as we proclaim your word through wonderful acts of kindness and pointing people to the holy word of God and to the prophecies that point to Jesus' soon coming.
Panie, bądź z każdym z nas, gdy głosimy Ewangelię poprzez działanie pełne życzliwości, kierując uwagę ludzi na Twoje święte słowo i proroctwa wskazujące, iż Jezus wkrótce przyjdzie.
We ask all of these things in Christ's name.
O wszystko prosimy w imieniu Chrystusa.
Amen.
Amen.